No, jedziemy na, na szkolenie Dietetyka nie na żarty. Wczoraj w Krakowie mieli na bogato jedzenie. Kawior. Ale mi tam kawioru nie trzeba, mi wystarczy chleb z tłustym. No i szpaghetti, nie? I tyle. Tak bezproblemowo może, może paleciok se przychodzić na różne kursy i tak dalej. Ciulomy na Orna. O Romano! Romano Powerlifter, a te gołąby, gołąb, gołębie, głąby latają mi pod, pod auto. Także pędzę, pędzę, pędzę i na dziesiątą w Katowicach. Co tu się odpierdzieli? Czym Marcin będzie zaraz jechał? Kurwa, Punto plus. A tam jest golfinia. A tu Punto. Opie, jak golfik. I Romano Powerlifter, kurwa. Masa, redukcja. I, ona, i onanizacja. Kurwa. Ale to drzezola, już to czuję, nie?
W windzie, o kurwa, ale, ale triceps, kurwa, kurwa.
Wtedy prosiłbym, żeby zostawać w trakcie szkolenia, bo najczęściej jakaś fajna żeby to było słosika, a was coś ciekawi, to śmiało pytać.
Zaczynamy. Ludzi w chuj.
A jak mamy jakieś takie pytania niezwiązane z tym szkoleniem, to na, na nie czas będzie yy, po szkoleniu.
Ale ciastek. I drugi.
Innych sytuacji, czyli oni po kompulsywnym objadaniu się nie starają się tego przepalić w postaci biegania, albo wymiotów, albo środków przeczyszczających. Taka osoba w piątek wieczorem naje się trochę słodyczy, a w sobotę wraca do normalnej diety i normalnie sobie się odżywia. W objadaniu y, towarzyszy bardzo duży stres. No i dzisiaj sobie powiemy, jakie czynniki dietetyczne mogą to kompulsywne objadanie się nasilić. Mamy cztery, cztery stopnie kompulsywnego.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry, ale cia-, ale,
Dla, zobaczymy, czy Paleciok ma ortoreksję zaraz.
ale ciastek, ale ciastek, ja pierdzielę.
Dzięki, dzięki.
Napnij. Masakra. Człowiek zapomniał najważniejszego. Jedzenie. Jednak, jednak nie ma y, tłustego chleba z tłustym. Niestety, ale
On dzisiaj będzie.
też nie ma źle. Chudzinka idzie. Podobno schudnął.
Łatwa będziemy mieć bardzo mało, żeby tutaj mieć bardzo dużo, bo jak się wyrówna, to ta leptyna będzie produkowana w tym samym poziomie jak przed.
Jest tylko jeden słuszny smak kawy. Ciasteczko. I taki se wypijemy, kurwa.
Jak ja umiem to jeść, kurde, od czterech miesięcy.
Ze mną organizator tego kursu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry. Kogo chciałbyś pozdrowić?
Nie, to najpierw ja pytanie mam do Marcina. Marcin, co dzisiaj się nauczyłeś? Co, co zapamiętałeś?
Wszystko, wszystko, wszystko.
Wszystko?
Tak mam, wszystko.
Licz, licz. Dobra, Marcin tak ma.
Czyli, no widzisz, tak.
Ja bym chciał pozdrowić Leszka jeszcze, Racuta serdecznego naszego przyjaciela, wspólnika, którego z nami nie ma dzisiaj, ale jest z nami sercem.
Tak. Tak.
Jest.
Jest, jest. No i brumka, nie?
No i tam coś tam zalało w pracy podobno, nie wiem co to zalało.
Mm. Mm, Je, masz jebać.
<laughs> Ktoś musi.
No, no, no. No, na pewno śpi, chuj.
Ja pewnie wkurzyłem ci, nie?
No, śpi, no. Ja Romano. O, widzicie, łokieć jest. Tkanka tłuszczowa sześćdziesiąt dziewięć.
Około dwadzieścia pięć procent, witamina A jest nieistotne statystycznie, ryboflawina, czyli witamina B dwa, spadek o dwadzieścia pięć do trzydzieści procent. Więc widzimy, że te spadki rzeczywiście są, to ciężko o tym dyskutować. Jeżeli chodzi o to miedź, zobaczcie, tutaj prawie sześćdziesiąt siedemdziesiąt procent miedzi jest mniej niż było w latach pięćdziesiątych. Sód również wystąpił spadek, akurat na plus, bo jednak Polacy za dużo sodu, sodu czyli soli. W owocach obserwuje się mniejsze zmiany. Prawdopodobnie z tego względu, że ilość nawozów do ich wykorzystania jest mniejsza. Jaki jest teoretyczny wydźwięk tego? Przede wszystkim tabele z zawartością witamin, składników mineralnych, z których korzystamy teraz jako dietetycy, czyli jako trenerzy, nie pokazują, że osoby, które piją więcej mleka, mają mniej złamań. Oni co prawda mają większą gęstość mineralną kości, ale ten wpływ na złamania kości jest niepewny. To, to jest ciekawa sprawa. Jeśli chodzi o nowotwory, to w większości, przy większości nowotworów produkty mleczne wpływają neutralnie na nasze zdrowie, czyli nie zmniejszają, nie zwiększają ryzyko. W przypadku raka jelita grubego, pęcherza moczowego, żołądka i piersi produkty mleczne działają protekcyjnie, czyli chronią nas przed występowaniem nowotworów. Tu też warto zaznaczyć, że ten rak jelita grubego zabija najwięcej Polaków mężczyzn, jeżeli chodzi o nowotwory. Jeżeli chodzi o wpływ na nowotwór prostaty, na raka prostaty, to obserwuje się negatywny wpływ produktów mlecznych, czyli ktoś, kto pije więcej mleka, ma większe ryzyko raka prostaty. No i teraz znów pytanie, czy pić to mleko, czy nie pić tego mleka. No i tutaj specjaliści z zakresu nowotworów twierdzą, że zmniejszone ryzyko tych nowotworów zdecydowanie jest ważniejsze niż niewielki wzrost ryzyka raka prostaty. Tu mamy na przykład trzydzieści procent niższe ryzyko raka jelita grubego, a ryzyko raka prostaty rośnie o dziewięć procent. Czyli według, po prostu, jeśli patrzymy przez pryzmat społeczeństwa, to lepiej pić mleko niż mniejsze ryzyko raka jelita grubego, nawet kosztem zwiększonego ryzyka raka prostaty. No ale co jak ktoś ma nietolerancję laktozy? Kolejnym punktem jest cholesterol. Dużo osób na przykład smaży na smalcu, smaży na maśle klarowanym, bo one mają dużo nasyconych kwasów tłuszczowych, więc nie powinno się tam nic złego stać. Przypominam tym samym, że cholesterol utlenia się w stu trzydziestu pięciu stopniach i powstaje Cholesterol, czyli cholesterol utleniony. Jego podaż jest już mocno niebezpieczna. O ile ten same spożywanie cholesterolu, takiego na przykład mamy w jajku, w żółtku jajka, on działa prawdopodobnie lekko negatywnie na nasze zdrowie. O tyle już, kiedy się utleni podczas obróbki termicznej, kiedy my spalimy na patelni żółtka jajka, to on wpływa już o wiele, wiele gorzej na nasze zdrowie. Dlatego jak smażymy jajecznicę, to nie powinniśmy jej mocno ucinać. Nie powinniśmy smażyć na mocno. I tutaj pozwoliłem sobie poczynić taką tabelkę. Różne rodzaje tłuszczu i różne ich właściwości. Skupimy się na oliwie, zobaczcie, ona ma wysoką zawartość polifenoli, więc spoko. Wysoka zawartość jednonienasyconych, więc spoko. Niska zawartość wielonienasyconych, więc spoko. I brak cholesterolu, więc spoko. Zdrowia korzystne. Czy jakieś pytania są?
Ja mam pytanie, bo mówiłeś o antybiotykach stosowanych.
Terapia profilaktyczna to jest ten mały problem. Przede wszystkim zanim zaczniemy mówić o preparatach, które mogą być przydatne, na przykład właśnie te polifenole, witamina D czy probiotyki, ale profilaktyczna probiotykoterapia nie jest zalecana.
sto procent kurwa.
A jeżeli ktoś chciałby wejść na wyższy poziom, to kofeina z L-teaniną, bakopomonieri czy kreatyna są warte uwagi. Jezu, jak dobrze, jesteśmy przez wszystkie stadia, ja myślałem, że już jest koniec szkolenia. Dobra, mamy czas na to, żeby zrobić przerwę, Wojtek? Dobra, w takim razie lecimy z opisami <laughs> z naszej, z naszej praktyki. Ja to jeszcze jeszcze żegnać, to jeszcze nie sięga, no to już. To lecimy. I tutaj już nie będę opisywał tego, co yy, zadeklarował nasz klient. Osoba trenująca na siłowni, trzy cztery razy w tygodniu jako trójboista, prawda, była trójboistka, dwadzieścia cztery lata, studentka, ciężkie treningi siłowe. Co zrobiliśmy? Oprócz tej diety włączyliśmy tą ashwagandę. Częściej korzystamy z ashwagandy, też powiem tak w praktyce niż z uderzenia kardiowskiego. Wniosek? Ashwagandha raczej działa, jestem bardzo spokojna, nawet w sytuacjach, gdzie adrenalina skacze, zachowuję spokój.
O, lody.
Tylko drugim przypadkiem była kobieta, która miała nieregularne godziny pracy, kilkuletnie dziecko, które nie śpi, gdy przed chwilą i śpi jak i kiedy nie może.
Co? Lody.
Tak to napisała. Jeżeli ktoś ma dzieci, to pewnie wie, o co chodzi. No i tutaj sama higiena snu niestety nie pomagała, bo te dziecko budziło ją w środku nocy, potem ona nie mogła odespać i tak dalej, i tak dalej. Co zrobiliśmy? Włączyliśmy suplementację melatoniną i odpowiedź była taka. Zaczęłam brać melatoninę, tak jak poleciliście. I mój problem się rozwiązał. Nie biorę jej codziennie, tylko jak wiem, że mogę mieć problem z zaśnięciem, na przykład po wieczornym treningu. Niemniej godzina wzięcia, a jeszcze jak dieta. Więc tak widzicie, tutaj tryptofan nie był konieczny. I miał dość sporą objętość treningową i musiał jeść dużo kalorii. Co robimy, żeby wszystko było non-stop, czyli dajemy shake, Dajemy szejki i zwiększamy maksymalnie ich kaloryczność, czyli dodajemy dwie łyżeczki masła orzechowego, mamy dwieście kilokalorii więcej, a nawet tego nie odczujemy.
Przypadek specjalny.
Zawsze podstawą są banany, one mają nieco więcej węglowodanów niż inne owoce, a te już są jak na lubi, gruszka, jabłko, truskawka, to Na przekąskę możemy dawać...
Żeby kiedy na czy niekoniecznie, czy
Nie, no niekoniecznie, my to bardzo sobie jakby rotujemy. Napój surowy mleko, kefir. Kefir ma większą ilość tych bakterii, o których, których mówiliśmy. Kwasu mlekowego. Yy, suszone owoce, które w małej, w małej objętości dostarczą nam dużej ilości kalorii. Tak samo na przykład dolewanie oliwy do obiadu. Więcej oliwy, posiłek się nie zmienia objętościowo, a kalorii jest więcej. Tutaj słynne zdjęcie, szpaghetti sto trzydzieści do pięćdziesiąt kalorii. Jest to o ile mówiliśmy o, o smakowitości podczas redukcji, którą powinniśmy minimalizować, o tyle na masie powinniśmy jeść to, co lubimy.
Wyjebał to na złoto.
Tutaj naprawdę tak było.
W takim przypadku jak, jak trzeba było jak najwięcej kalorii przejść tak wiesz, z warzyw, których w Polsce szczególnie dużo.
To było pół porcji wtedy.
Ja zliczając kalorie to to minimum
Masakra.
Ale konia, ty talerz na zol.
zliczałem warzywa. Zwyczajnie nawet szkoda miejsca, nie?
Na zolbu to spadło.
Tak, tak jest.
Tak.
I wtedy na przykład dodajemy powyżej kilograma, prawda? Dodajemy jakieś pięćset sześćset gramów. Czasami zdarzało nam się kilkukrotnie, że yy, robili jakby taką zupkę do podpijania, ale to każdy może się bawić, sobie większość się chciał bawić, na przykład sobie gotowali to płatkiem, czy blendowali to po prostu z cukrze posiłek na podpijanie, nie? Ale wtedy rzeczywiście na, w takich przypadkach warzyw i owoców dajemy mniej, szczególnie warzyw.
No bo owoce jeść na nie?
No właśnie, owoce też. I jest to produkt.
Dobrze, żeś talerza nie zgubiłeś.
Yy, tu był taki przypadek, że trzy razy w tygodniu było spaghetti
O, potem by zmienili na pięć.
i raz w tygodniu ziemniaki.
Po tylu latach wiecie to.
O, trzy to było minimum.
I opowiem wam coś. Było tak, że czasem zawsze jak współpracujemy z klientem, to pytamy, czy wszystko pasuje, czy chciałbym coś zmienić. My pytamy palecioka, czy chciałbym coś zmienić. I mówi, że wszystko mu pasuje, ale jakby te ziemniaki zmienić na szpaghetti, to by było fajnie. Cztery razy w tygodniu te spaghetti. No i tu się śmiejemy, to oczywiście zdjęcie. I Wojtek, zajęliśmy się nad uwagą, Marcin to Wojtek mówi, że za to to mógł pięć razy w tygodniu szpaghetti.
Natural. Bo on to ładnie mieszał.
Co zobaczcie, co tam się pojawia z tyłu? Soczek, który u takich osób, jak mówię, soki ogółem są niezalecane, ale w takim przypadku mogą być korzystne. O czym za chwilę. Następne są desery. I w praktyce sięgamy maksymalnie po niskotłuszczowe pokarmy, z tego względu, że one jakby głównie sportowcy powinni się skupiać na węglowodanach. Po drugie dostarczają mniejszą ilość nasyceń kwasów tłuszczowych i kwasów tłuszczowych typu trans.
Sportowiec.
Żelki, pierniki, delicje, sorbety. No i lejsy z pieca, bo ciężko wytrawne przekąski niskotłuszczowe. Chyba że, nie wiem, znacie jakieś? Paluszki mogą być, no. Ale kto z nami współpracował, ten wie, że te produkty czasami się gdzieś pojawiają. I picie kalorii.
Kurwa, mnie jeszcze nie było, ale...
Są czasami przypadki osób, które nie mogą przejeść, nie wiem, dwóch i pół, trzech tysiąca kalorii.
Wieczna redukcja.
Uwierzcie, że takie osoby się zdarzają. I wtedy Nie przesadzamy, tak? Nie dajemy mnóstwo cukru, tylko na przykład yy, sięgamy po smoothie. Bo jeżeli zjemy sobie mango całe, a zrobimy z tego smoothie z bananem, to łatwiej, jakby mniej nas to nasyci. Ale w przypadku osób, które są bardzo dużo kalorii w diecie, to sięgamy najzwyczajniej w świecie po soki. Tak wyglądała jego kaloryczność, było to cztery i pół tysiąca kalorii, błonnika pięćdziesiąt siedem gramów, no ale to przy tej kaloryczności to ciężko zrobić mniej. A jadłospisy wyglądał w ten sposób. No nie była to najbarwniejsza dieta w historii. Owsianka, sześć, sześć, spaghetti, spaghetti. Pasowało, pasowało, był w stanie to zrealizować, był w stanie. Przy, no, wygrał walkę z przerwą, wygrał.
Zeżar, zeżar.
Także same zalety.
Dupił w dupił.
Kolejnym
I tak, pierwsze miejsce e, zajmuje Rafał Foxy, który tutaj zapytał, którego pana na kawalerski wziąć. Wrócimy później na stronę, bo każdy będzie tłumaczyć, także gratuluję serdecznie. No i jeszcze mam e, dwie panie, które zrobiły przekozackie zdjęcia, bo może to było trudno to pamiętam.
Marcinka
Mówię do reklam. E, C cztery Lip. Jest! I druga osoba, Wiktoria Michalik. Też zapraszam serdecznie. Bardzo wielki szacun za zdjęcie swojego zdjęcia. I mamy nadzieję, że wyśmienicie.
Dziękuję serdecznie.
I dziękujemy i gratulujemy.
I teraz tak, yy, czy nikt nie ma... Czy możemy przeczytać nazwiska wszystkich z uwagi na rok? Czy ktoś nie...
Nikt nie ma nic przeciwko.
O!
Generalnie i tak wyraziliśmy drogę na stronie, jak zgodnie z regulamin, ale zawsze to.
Jademy se, rozumiecie, w Punto plus. Tu już lusterka widzicie, że są ok. Lewa, prawa. Jedziemy sobie tą drogą, gdzie zawsze jest grzybobraniem. Ale chyba dziewczynki mają dzisiaj wolne, zetkę. Urlop na żądanie chyba wzięły. Bo żadna nie stoi. Chociaż, kurde, jeszcze mamy ostatnią miejscówę, w którą zawsze, którą ostatnio uszczeliłem pan, państwo policjantów. Miała tu krzesełko. Aż tu dzisiaj tylko woda po niej została. Oj, wolne mają, no nic. Nie, a chciałem wam ograć. Także Marcin już po szkoleniu. Nowa wiedza, ach, tej wiedzy nigdy za mało. Panowie, panie, szkolcie się. Dietetyka, no ja akurat no pain, no gain, sto procent dieta. Jak wiecie, znacie. Nie odpuszczam. Zdrowo, smacznie i kolorowo. O.
Także no bardzo dużo idzie się informacji, obalania mitów i tak dalej. Akurat dietetycy są tacy, co powiedzmy idzie to porównać do Sebastiana, czyli nie stoi w swojej tam wiedzy, tylko dalej czyta, na okrągło czyta, na edukuje się i tak samo jest z nimi, nie? No, także myślę, że warto, warto z takiego czegoś korzystać, jeśli chcecie tam sami do siebie, powiedzmy, się doszkolić. I tyle! Kurwa! Hica jak pierun. Jest niemożliwe dzisiaj ciepło. Także się przejedziemy gdzieś do Wrzosa na, na Ruda. To trzeba mieć szczęście na wsi. Nieopodal Chudowa sobie jadę na winklu. Jadę na winklu, wyjeżdżam za winkla, a tu patrzę, traktor jedzie na moim pasie z przyczepką. Że Marcin już za późno było na reakcję, to sobie gada zjedzie na pobocze. Bo to była szybka reakcja Marcina. No ale był krawężnik to dosyć duży. I co Marcin? Niestety się stało Marcinowi. No a mianowicie opona cała, ale opona bez luftu. Od razu pana. Wkurwienie moje było tak mocne, dalej jest. Teraz jest pełne opanowanie. Musiałem wymienić sobie zapasówkę. Szkoda, że, ta że to było takie zdarzenie, bo facet, faceta bym chyba zajebał. Tak mi się wydaje. Także taka sytuacja. Nie ma co gadać. Ale dobry dzień, mimo rozjebanej felgi i opony. Będzie plus sześćset w profa po ostatnich, ostatnim tygodniu niepowodzeń. Wracamy na zwycięski tor. <laughs> Hajduk Split został i zastanawiam się, czy nie wypłacić. Mam tam połówkę lub mecz, a ma, dają mi czterysta, no jest czterysta sześćdziesiąt do wygrania. A jak mi dadzą koło trzystu czterdziestu, to myślę, że to wezmę. Piąta pięćdziesiąt cztery. Proszę bardzo, tak jak zawsze jest zaebane miejsca parkingowe. Tak teraz jest puściutko. Everybody. Yeah. Szósta rano, trzeba odwalić trening. Po wczorajszych fizjoterapeutach, masażach Marcin czuje się rzeźko. Nieprawdopodobnie, także tu po lewej Smart Gym dwadzieścia cztery H. Hala sportowa, ha, ha, ha. No i o nie. Szósta rano.
Odżywka weszła, widzicie? Na czczo robi się, robią się cuda. Patrzcie, jakie te łapsko, kurwa, każde ścięgno, wszystko widać. Patrzcie, jak idzie się ładnie ubrać. Tu ekstra, nie? Dotąd. A tu słuchaweczki, bo moje się wczoraj zepsuły, a że te są ze Smarta za to, że chodzę na siłownię. Uzbierałem dawno temu. Koszuleczka, proszę do słuchaweczków. Jest kurwa wygląd, jest kurwa image. Wszystko pięknie. Tylko żeby te łapska jeszcze były bombowe. czterdzieści osiem, taki jest, taki jest zamiar, zamiar. Puściutko, nikogo nie ma i o dziwo jest wysprzątane. Miałem jechać na Zabrze. Stwierdziłem, że nie jadę na Zabrze, bo godno może przyjdzie taki piękny młodzieniec na Smart Gym i proszę bardzo, powinniście go kojarzyć.
Conor McGregor, kurwa.
Po- <laughs> McGregor. <laughs> Polski McGregor. Coraz lepsza <laughs> coraz lepsza sylwetka, proszę. No, napnij, napnij bajcka, kurwa.
Dobra, kończ to, kurwa.
No, naprawdę obserwujcie jego konto na Instagramie. Synek tak, kurde, się przykłada. Oczywiście jedzie moim planem, nie? Treningowym. Dlatego taka sylwetka, no. sto procent natural jeszcze. Nie?
Jeszcze ja!
Jeszcze ja. Nawet teścia nie ładuję. Nawet nie ma teścia. Rozumicie jeszcze. Także dziewczynki, bierzcie się za niego.
Może kiedy coś marnymy.
Szmarnemy, synu, a co nie? Także jadymy, jadymy dalej. Jebać, eh, no, Jagiellonia mi wczoraj zjebała kupon. Dzień dobry. Jaka jest? A jeszcze magnezy nie używał. Plus dwadzieścia kilo. Z kodu paleciaka. Ciastek sześć dziewięć. Dobra.
Ty, ty może jedna czerwono, druga czarno.
A, koniec. Jeszcze jedna był.
Trening wchodzi jak szalona. Czy ona nie jest pierdolona? Nie? Kurwa, kurwa, to się dzieje naprawdę. Ja kurwa. McGregor rozpierdzielił redukcją. Naturlich power, power builda. Power builda.
Widać, widać tam co kurwa.
No jest żyłka na bicepsie, lepsza jak ja po waleniu, więc chyba jest okej, nie?
Coś tam widać. Coś tam widać.
Jak myślicie? Będzie dwadzieścia osiem w bicepsie.
szesnaście.
A, na wzwodzie. Marcin pamiętał i Sabina dostanie dzisiaj coś do rąsi. A, nie z bokole. Magnezja dostanie do rąsi. Pamiętałem. Już siedzi w aucie. Patrzcie, kto rano wstaje, ten ma takie pyry. Takie, a nie kurwa takie, jak jądra na kurewnej bombie. Te biera zaro dwie paczki. Don't let me go. Don't cry tonight. Let me go. Don't cry tonight. Don't let me go.